Obrady Sejmiku Województwa Mazowieckiego po raz pierwszy odbyły się poza siedzibą w Warszawie. W środę dziewiętnastego listopada w płockim ratuszu mazowieccy radni pracowali między innymi nad budżetem województwa na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Chciałbym bardzo serdecznie jako gospodarz przywitać Państwa na pierwszej w historii Sejmiku Województwa Mazowieckiego sesji wyjazdowej. To dla naszego miasta zaszczyt, honor i duma, że obrady odbywają się właśnie w naszym mieście. Dla nas szczególnie istotne i ważne jest to, że sesja ta odbywa się również w wyjątkowym momencie. Odbywa się w roku jubileuszowym dziewięćset pięćdziesięciolecia istnienia Płockiej Diecezji, ale także roku dwustulecia Płockiego Ratusza.
W podziękowaniu za działania na rzecz społeczności Płocka prezydent Andrzej Nowakowski wspólnie z przewodniczącym Rady Miasta Arturem Jaroszewskim wręczyli przewodniczącemu Sejmiku Ludwikowi Rakowskiemu i marszałkowi Adamowi Struzikowi okolicznościowe medale wybite z okazji dwustulecia Płockiego Ratusza. Młodzieżowy Dom Kultury imienia Króla Maciusia Pierwszego obchodził jubileusz siedemdziesięciopięciolecia istnienia. Przez lata M D K tworzyły zaangażowane osoby, od druha Wacława Milke po dzisiejszych nauczycieli, instruktorów i animatorów przekazujących ideę pedagogiki Janusza Korczaka, obecną do dziś w wychowawczej misji placówki. Wiele pokoleń płockich dzieci odkrywa tu magię muzyki, tańca, plastyki, literatury, teatru, sportu i rozwija swoje talenty. Jubileusz uświetnił spektakl Korczaczek i Dom Marzeń, który był zwieńczeniem trzydziestych ósmych ogólnopolskich warsztatów artystycznych Mistrz i Uczeń. Przez cztery dni uczestnicy pracowali nad pełną oprawą artystyczną i stworzyli imponujące widowisko wystawione w Teatrze Dramatycznym w Płocku. Podczas uroczystej gali prezydent Andrzej Nowakowski i zastępca do spraw polityki społecznej Łukasz Jankowski wręczyli na ręce dyrektor Litosławy Koper medal Laude Probus, zasługujący na pochwałę.
Ta wyjątkowa nagroda, medal Laude Probus, zasługujący na pochwałę. Jedyny taki medal, który jest w gestii prezydenta. Jest mi niezmiernie miło, że na ręce pani dyrektor mogę ten medal wręczyć, doceniając zasługi siedemdziesięciu pięciu lat funkcjonowania Młodzieżowego Domu Kultury. Gratulacje.
Gratulujemy i życzymy kolejnych lat twórczych sukcesów.